Wiewiórki i bobry, dzień dobry. Kolejny dzień na nowym pozwoleniu, moi drodzy, i to jest aż, aż niewiarygodne. Tutaj widzicie, jest jeden palik, tutaj jest drugi palik. Odległość dzieląca je to może dziesięć metrów. Idę tam hen z daleka od tych zabudowań na dole, tam stoi szarik, jak widzicie, o tam. Zaraz, bo to się trzęsie, zmniejszamy. I na tym całym odcinku, a idę naprawdę miejsce przy miejscu, do tej pory wyskoczył mi pierścień wiodący, dwie puszeczki, jakiś tam kawałek płaskownika i nic więcej. Dopiero tutaj na końcu praktycznie tej ścieżki coś tam, coś tam wyszło. Coś tam wyszło, już pokazuję. To jest wspaniały, bezgłowy żołnierz ołowiany. Jeszcze widać czerwone barwienie. Ja go wyczyszczę za chwilkę, może pokażę go lepiej, spróbuję go wytrzeć. Mam jakieś chusteczki, wody nie mam. A błoto straszliwe. Ja myślę, że tutaj te konie, nie wiadomo od ilu lat się pasą, one tupią, one mieszą yy, tą ziemię, one dużo ważą, więcej ode mnie nawet. No i prawdopodobnie wbijają na rozmokłej ziemi te fanty bardzo głęboko poza zasięg wykrywacza. Niestety tak, tak mi się wydaje, że tak się dzieje, bo no to jest niewiarygodne. To jest niewiarygodne, żeby nic na takim obszarze nie wyszło, ani guziczek. No i przy użyciu takich środków, jakie mam, doczyściłem tą postać troszeczkę. Nie ma ramienia i nie ma głowy. I tak prawdę powiedziawszy, ja nie wiem, czy to miało być wyobrażenie żołnierza, bo ten kaftan, takie podkasane rękawy. Może to jakiś rolnik był. Czerwony kaftan. No dziś już to ciężko będzie ustalić. Fant jest taki może ołowiany, a może cynowy. Z cyny też lali żołnierzyki. A podstawka tak się dziwnie świeci. Ale chyba ołów raczej. No cóż. Fajnie, fajnie, że choć tyle. I dzień kolejny, moi drodzy. I powiem tak, to pole uczy pokory. Straszliwie uczy. Z łąki przeszedłem kolejną rajkę od początku do końca. Znalazłem takie jakieś okucie od paska lub pudełeczko od starej zapalniczki malutkiej. Wyszła mi połamana łyżka i to wszystko, co znalazłem do tej pory. Teraz wracam trzecią rajką. No i, no i wreszcie monetka wyskoczyła. Wyskoczyła monetka, ja ją trę tutaj od dłuższej chwili. Trę, żeby zobaczyć datę. Ona będzie czytelna, tysiąc dziewięćset, wydaje mi się, ale który nie wiem. Będę musiał skorzystać ze szkła powiększającego. Natomiast z drugiej strony nie widzę twarzy panującego. A zależało mi na ustaleniu, z kiedy pochodzi ta moneta, bo może uda się przesunąć tą cezurę czasową tego pola.
Byłoby miło. Także na razie, na razie nie oszałamia. Wydaje mi się, że ja się na tym polu marnuję, no ale co zrobić? Co zrobić? Za to koniki ładne. Koniki ładne, bardzo ładne koniki. Jeden ma niebieskie oczy, wiecie? Dobra. Dobra, to dalej odbieram lekcję pokory. Ten padł do końca i do domu. Smażyć schabowe. Wiewiórki i bobry, dzień dobry. Kolejny dzień. Tym razem Piotrek ogarnął rzutem na taśmę zaorane pole. Ten Piotrek, wiecie, znacie go, nie?
Dzień dobry.
Udało mu się i zaczyna tak na polu. Bardzo ciekawa znajdka. Kamyczek zielony. Teraz możesz wsiąść do pociągu byle jakiego.
Tak jest.
A to wszystko dzięki. Dzięki czemu? Słuchawkom od Rycha, rycha kropka p l, nie?
Tak jest, pozdrawiam serdecznie, super sprawa. Rychu kropka p l, dziękuję, dostałem od Roberta w spadku. Naprawdę robią robotę. Dobra robota.
No, piękna rzecz, piękna, Piotr, gratulacje.
Dziękuję. No, tak mogę zaczynać kopanie.
Ślicznie zacząłeś. No.
Tak mogę zaczynać kopanie.
Klasunia, powodzenia. Piotrek ma już dwie monetki. Jeden wycieruszek, destrukcik i pięć pensów współczesne. Także na razie bez szału. Mi też wyszła teraz monetka. Bardzo cieniutka blaszka. Pewnie jakiś token. Ale niestety stan również agonalny. Prawdopodobnie nieczytelny zupełnie. No ale pierwsza monetka, pierwsza krągłość siedzi. Będziemy patrzeć w domu, może wypatrzymy coś więcej. Powoli zbliżam się do szczytu wzgórza. Tam kryje się wiatrak. Jak będę na szczycie, no to powiem jeszcze parę słów o okolicy. Natomiast teraz dla mnie taka klamereczka. Fajna, niebrzydka. No i pewnie stara. Z całą pewnością stara. A teraz tak jeszcze gwoli wyjaśnienia. Dwa lata temu po drugiej stronie tej asfaltowej drogi tutaj kopaliśmy tamto pole. I wzdłuż tych krzaków, które widzicie, biegła prawdopodobnie rzymska droga. Wyszło bardzo, bardzo no sporo wyszło rzymskich monet. Natomiast tutaj nieco wyżej, mniej więcej naprzeciwko wiatraka, z drugiej stronie tego asfaltu wykopałem pysznego halera Elizabeth pierwszej, sześć pensów. Duże, piękne srebro. Także tamto pole było bardzo owocne. To pole uprzedzał nas farmer, że on już kiedyś wpuszczał na nie ludzi i ono jest przeszukane. No i tak rzeczywiście niewiele ono daje dzisiaj. No ale, ale nie ma przeszukanych pól, prawda? Także biegamy, biegamy po nim skutecznie. Czeszemy je, Piotr gdzieś tam za, za wzgórzem. Mi trochę niekorzystnie kończy się bateria, zimno jest. Szybko, szybko spada poziom, ale myślę, że jeszcze trzy godzinki pochodzimy.
Tym razem krągłość. Gruby to to spatynowane na zielono. Wyobraźnia podpowiada Rzymka, ale jestem przekonany, że to guzik. Jestem przekonany, że to guzik. Tutaj rant wydaje się zawinięty. I tu chyba nawet widać wewnątrz tepnięte oczko. Ale cóż, okrągłe. Okrągłe, moi drodzy. Strasznie wieje, strasznie. Dobra, teraz znowu dla Piotrka błyskotka, kolejna.
Dzisiaj zbieram błyskotki.
Tak, dzisiaj Piotrek zbiera błyskotki, już wam pokazuję. No, o, teraz jak na złość nie chcę ostrości złapać. Złapie, nie złapie? Absolutnie nie złapie. Zobaczcie, co się dzieje. Co się dzieje? No to jest pierścionek, powiem wam, z trzema kamyczkami. W o naprawdę ładnym szlifie. Ja się wyłączę i włączę jeszcze raz, może wtedy załapię. Po krótkiej walce w końcu fokus zadziałał. Jakaś ostrość minimalna się zrobiła. No rzecz piękna, fajnie to to wygląda. Gratuluję Piotrkowi, on jest za moimi plecami, bo tak szukałem światła, obracałem się. Także już wam nie pokażę tej szczęśliwej mordki tym razem, bo trzymam telefon brzuchem. Taki chytry plan, ale pierścioneczek bardzo, bardzo zacny. Naprawdę piękna rzecz. Powiem wam, powiem wam, że to pole usilnie próbuje mnie, no wystawia mnie na próbę. Przed chwilą miałem rzymsko, Rzymko guzika zabawnego, teraz znowu wyskoczyła taka blaszka, jak ona błysnęła. Byłem pewny, że hamerek, a, a sami widzicie co to. Sami widzicie co to. Trzeci wypad zapowiada się zakończony bez żadnego spektakularnego fanta. Kurczę, aż przykro. Piotrek już się pakuje do autka. Ja też ostatnie przejście, bo kończy mi się bateria. Zastanawiałem się nad tytułem tego filmu i chodziło mi po głowie trzy wyjazdy, trzy porażki. Ale moi drodzy, nie będzie takiej porażki. Wyszła mi piękna, srebrna moneta. Co ja wam mam mówić? Nie wiem jeszcze, czy ja to nie poznaję. Tutaj jest twarz, a tutaj jest element herbowy. To nie, nie wiem, czy to jest angielska moneta w ogóle. Z dziurką była, widzicie? Dziurkę ma chyba. Tak, dziurka jest. No coś wspaniałego.
Oj, chciał mi ją porwać. Jest czytelna F. Teraz się nie będę bawił w odczytywanie, ale no jestem zachwycony. Jestem zachwycony, także udało się. Będzie, będzie powrót radosny. Lepiej niż myślałem. Wszystko się z niej da odczytać. Będziemy wiedzieli, co to za moneta. Co to za moneta i z kiedy. Fantastycznie. Ale się cieszę. A już mi tak smutno było. Ludwik? Chyba tak, chyba Ludwik. Czyli francuska moneta. Wydaje mi się, że to Ludwik, jeden z Ludwików. Osiemnasty? No nie wiem, przeczytamy. Na razie nie będziemy gdybać. Lupa do ręki, obejrzymy dokładniej. I wszystko będzie jasne. A ja bardzo szczęśliwy w tej chwili. No i tak, moi kochani, drodzy mili, kończymy przygodę. Dla was to było parę minut, ale jestem roz, rozchełstany i zarośnięty. Dla was to było parę minut, dla mnie to były trzy długie wypady. E, no, umiarkowanie owocne, ale dzisiaj ten hamerek na zakończenie pozamiatał, pozamiatał sytuację. Jestem przeszczęśliwy, Piotrek go też próbował czytać. On ma nieco lepsze oczy od moich i on twierdzi, że to jest Ludwik czternasty. Ja się jeszcze upewnię w domu, na pewno moneta zostanie opisana. Jeżeli to jest Ludwik czternasty, no to to czasy Dumasowskich trzech muszkieterów, kardynała Richelieu i tak dalej. Masakra, miazga po prostu. E, także, także fajne zakończenie, zakończenie wypadu. No jestem zmęczony dosyć mocno. E, pędzę, bo zaraz do pracy, a, a schodziłem się straszliwie. E, nieważne, nieważne. Ważna jest piękna monetka. Dziękuję Wam za uwagę. E, było mi miło, jak zwykle Was gościć. Bądźcie zdrowi, bądźcie uśmiechnięci, pijcie dużo wody i niech moc Was nie opuszcza. Hej, hej, pa, pa.